Z jakich materiałów wykonywać instalację sprężonego powietrza? Dzień dobry, nazywam siebie Wojciechem Kwaśnickim, sprężam koszty i uwalniam zyski firm produkcyjnych już od dwa tysiące trzeciego roku. Częstym pytaniem zadawanym przez naszych klientów, użytkowników jest to, z jakiego materiału wykonać instalację sprężonego powietrza. Na rynku jest dostępnych kilka systemów. Systemy z tworzywa sztucznego, ze stali i z aluminium, czy ze sto- innych stopów lekkich, ale opartych na aluminium. Według nas najlepszym rozwiązaniem jest stosowanie systemu aluminiowego, który nie koroduje, jest lekki i łatwy w montażu. Często użytkownicy szukają tańszego rozwiązania i decydują się na zastosowanie polipropylenu. Chciałbym pokazać, jaka jest różnica między średnicą rurociągu polipropylenowego oraz aluminiowego. Dlatego zmierzę średnicę wewnętrzną jednej i drugiej rurki. W przypadku polipropylenu mamy szesnaście i jedna dziesiąta milimetra. W przypadku aluminium mamy dwadzieścia i osiem dziesiątych milimetra. Mówimy w tym przypadku o rurze o średnicy zewnętrznej dwadzieścia pięć milimetrów, czyli tak zwanej rurze calowej. Dlaczego to jest tak ważne, żeby korzystać z rurociągów o większej przepustowości? Mówiliśmy wcześniej w naszych filmach o spadkach ciśnienia. Jeżeli dobieramy instalację i mówimy o średnicy zewnętrznej jeden cal, to zazwyczaj producent ma na myśli instalację wykonaną właśnie z aluminium, czyli cienkościenną, ponieważ ten wewnętrzny przekrój, ta wewnętrzna średnica powoduje większy przepływ sprężonego powietrza. Zastosowanie przewodów polipropylenowych znacznie obniża nam przepustowość systemu, dławi, powoduje spadki ciśnienia. Oprócz tego, naszym zdaniem, system aluminiowy jest łatwiejszy w montażu i możliwy do ponownego wykorzystania. Jak wiemy, system polipropylenowy jest systemem zgrzewanym. Trzeba zgrzać ze sobą kilka elementów. Jest to połączenie nierozłączne, niemożliwe do wykorzystania po raz drugi. W przypadku pomyłki jakaś część instalacji jest do wyrzucenia. W przypadku systemów aluminiowych możliwe jest ponowne podłączenie, połączenie ze sobą elementów, przebudowanie, wprowadzenie korekt. Bardzo często też nasi klienci, użytkownicy, którzy rozwijają się, budują instalację o jednym przekroju. Z czasem, kiedy firma się powiększa, przybywa urządzeń, przekrój ten jest przesuwany jakby do końca instalacji, a w jego miejsce wprowadzane są większe przekroje i mamy, mówiąc krótko, instalację o jakimś potencjale rozwojowym.
Pokażę teraz różne elementy instalacji aluminiowej i w jak łatwy sposób można je ze sobą połączyć. Mamy gotowe złącza wkręcane, gdzie z jednej strony jest gwint, z drugiej element łączący się z rurą aluminiową. Mamy złącza proste, które przedłużają nam rurociąg. Łączymy dwie proste rury. Oczywiście występują też trójniki i kolana. Teraz pokażę, jak w łatwy sposób łączy się ze sobą elementy instalacji aluminiowej. Zrobię to na przykładzie podłączenia tego oto złącza prostego i przedłużenia tej części rurociągu i zakończenia go tym złączem wkręcanym. Zaczynam od rozkręcenia elementów złącza. Nakładam je na rurę. Tu mam o-ring. Smaruję rurę specjalnym płynem. Łączę ze sobą elementy. Dokręcam. Z drugiej strony wykonuję tą samą czynność na tym elemencie. Wsuwam elementy, dociskam. Instalacja jest gotowa, połączona. W ten sposób uzyskujemy trwałe, szczelne połączenie. Montaż odbywa się bardzo szybko. Przed chwilą pokazałem, jak w łatwy sposób połączyć ze sobą elementy instalacji aluminiowej. Jeszcze pokażę tylko, w jaki sposób tniemy rurociągi, czy tniemy rury instalacji aluminiowej. Jest do tego potrzebne bardzo proste narzędzie, nóż rolkowy. Zakładamy i przecinamy rurę. Nie mam wprawy. <laughs> Tak czułem, że on mi wypadnie z ręki, ale nie wiedziałem, że aż tak ostro. Instalacja rurociągi zostały przecięte dzięki bardzo prostemu narzędziu, jakim jest nóż rolkowy. Wykonywanie instalacji z aluminium jest naprawdę bardzo szybkie i mimo że czasami wydają się one drogie w zakupie, to czas, który jest poświęcony na to, żeby wykonać taką instalację, jest zdecydowanie krótszy niż czas na inne rodzaje instalacji.
Pamiętać należy również o tym, że te rury aluminiowe są przeznaczone do sprężonego powietrza w odróżnieniu od rur polipropylenowych. Tak samo niewskazane jest stosowanie rur z P C V. Są one wręcz jeszcze bardziej niebezpieczne niż rury z polipropylenu, ponieważ P C V pod wpływem temperatury i działania oleju sprężarkowego kruszeje i rozpada się pod ciśnieniem. Może to spowodować uszkodzenia urządzeń, a także nawet zranienie innych osób. Dlatego zalecamy stosowanie aluminium jako szybkiego, niekorodującego, przeznaczonego do sprężonego powietrza materiału. Dziękuję bardzo.
Skontaktuj się z nami, aby umówić krótką rozmowę telefoniczną, podczas której ustalimy, czy nasza oferta przyniesie korzyści Twojej firmie.